Tu mamy gołąbka o numerze 053, 23 rok, 78 70. Jest to gołąbek, samiczka na 100% praktycznie już. Jest to gołąbek z 23 roku, ale jest to gołąbek nie za dużej budowy, no ale po wybitnych gołębiach. Jest to gołąbek bezpośrednio dziecko po królu, bo jest to gołąbek chowany z boksu, także tu 100% gwarancji po prostu jest, że to jest po królu dziecko, dlatego tam cena też będzie troszeczkę droższa, jakby ktoś się zdecydował. Ale jest to gołąbek jeszcze lotowany i jest to samiczka po prostu, która... Ten gołębik cały poszedł do sprzedaży po prostu, nie? I jest na 4 razy, ma 2 konkursy, w dziesiątce u mnie 2 razy. Tam, nie pamiętam dokładnie już miejsc, ale na pewno ma 2 konkursy czołowe. Jest to gołąbek, który był przyciemniany, bo ona ma po prostu teraz jeszcze idzie już po 2 piórka, bo jeszcze 4 ma do spierzenia. I tutaj jakby ktoś się zdecydował, to się obsypuje, ale po prostu jest to gołąbek w każdym bądź razie starszy jeszcze, bo po takich gołębiach jak ona, to ja już mam dzieci, może mi się uda filmik tu zamieścić, nie? Żona teraz nagrała, to mamy już po takich gołębiach jak to mamy dzieci już 4-miesięczne. Także już w listopadzie mamy uchowane po takim gołębiu, zniesła jajka przypadkowo, 2 roczniaki zniesły jajka przypadkowo, no to mamy bombika, no nie? Może zamieszczę kolegom, uda się tu przegrać koledze, to zobaczy jak walczy, jaki bitewny gołąbek jest, młody gołąbek, nie?
A to ja oglądałem. W takiej celi siedział.
Bo przez przypadek udostępniłem to chyba na tego, bo żebym chciał zamieścić, koledze wysyłałem, no nie?
To widziałem.
I ja to z tymi guzikami mam tak, że <laughs> córka mi mówi, wiesz, że to udostępniłeś, ja mówię, a my nie guzidzie, nie? I to chyba tak przez pomyłkę.
To udostępnimy.
Także no także to wstawimy, jest to mega gołąbek, po prostu fajny, będzie ktoś z tego zadowolony, bo to już osobiście ma 2 konkursy, tylko po prostu no wiadomo, że już nie mam samiczek w ogóle, no nie, i jest to, dlatego po królu jest to z boksu uchowany gołąbek, nie, jest to 100% gwarancji, a babcią jest tutaj Miss i taka samczyk 12,50, no to już są te para, wydaje mi mnóstwo dobrych gołębi, co jest to właśnie też no, nie dałem do króla byle czego, no nie. I to jest gołąbek z 22 roku mamusia, ale po Miss właśnie, nie? I po tym samczyku 12,50, który jest też po Miss. Tam jest zinbredowany 2 razy na Miss, nie z dalszego, ale te gołębie już dzieci bezpośrednio po tych, co mamusia jest tego gołąbka, to właśnie są bardzo dobre w lotach z tego połączenia. Także tu zapraszam, bo naprawdę tu mnóstwo hodowców, bo mam, no wiadomo, i teraz mam takie jeszcze, bo tam wszystkie filmy mi ostatnio nie zamieściły się, ale może tu koledze podeślę jeszcze teraz zamieści, bo tam właśnie z Chicago, co mówiłem, miał być jeszcze film, ale gdzieś my to wszystkie te filmy nie zamieścili jeszcze ostatnio, nie? No jest dużo osób właśnie zadowolonych, dużo sobie bierze do krwi, do krzyżówek te gołąbki. No myślę, że nie źle, tak żeby tylko dalej było, także zapraszam, bez mega gołąbek, będzie ktoś mega zadowolony po prostu, no nie? No tylko wiadomo, że no, tu jest cena droższa, bo to jest gołąb z boksu po królu bezpośrednio, także ten. Zapraszam. No król tu jest nic innego, jak to jest gołąbek o numerze 10543, jest to złoty medalista w D-klasie, 1630. No i tu wiadomo, że tam miejsca to były, jak koledzy tam czytali w dowodach, no to one są tam pierwszy na ileś, pierwszy, pierwszy, drugi, trzeci, no to musiał, jak, no olimpijczyk no musiał mieć bardzo wyniki wysokie, także tu nie będziemy już więcej nic mówić.